Sponsorem programu jest firma Esse, producent pojemników półpodziemnych Bagio. www.bagio.com.pl.
Ludzie zawsze będą śmiecić. Śmiecili i będą śmiecić. A im bardziej zamożne społeczeństwo, tym śmieci komunalnych jest więcej. No i teraz powstaje pytanie, co z tym zrobić? Jest dążenie do tak zwanej gospodarki cyrkularnej, czyli aby wprowadzić odpady komunalne w 100% do następnego użycia. Jednakże jest to bardzo kosztowne, bardzo problematyczne i co tu dużo mówić, w niektórych społecznościach to po prostu nie będzie działać. Więc stajemy przed bardzo dużym pytaniem. Czy odpady komunalne po odzyskaniu interesujących dla biznesu frakcji, takich jak aluminium, jak papier, jak metal, co robić z tą całą resztą? No i są dwie odpowiedzi. Albo składować na wysypisku odpadów komunalnych, albo też spalać. Proszę Państwa, składowanie to są tylko i wyłącznie koszty, zarówno koszty fizyczne, czyli koszty takie, no, pieniądze trzeba za to płacić, jak i również to są koszty dla środowiska, ponieważ odpady komunalne składowane generują problemy dla środowiska, pomimo jak najlepszego ich zaopatrzenia i zabezpieczenia. Drugim rozwiązaniem jest termiczne przetwarzanie. Nie tyle spalanie, bo to jest proces o wiele bardziej skomplikowany i bardziej bezpieczny niż samo spalanie, to jest termiczne przetwarzanie odpadów komunalnych. Z energii biochemicznej, czyli z takich po prostu śmieci, wytwarzana jest energia cieplna lub też energia elektryczna. I wprowadzenie takich procedur powoduje, że zagospodarowanie tych odpadów resztkowych, czyli tego, co już się nie da z tym nic w ogóle zrobić, można wprowadzić do właśnie obiegu gospodarczego pod postacią ciepła czy też energii. Termiczne przetwarzanie to jest po pierwsze utylizacja odpadów komunalnych. To jest po drugie przyjazne rozwiązanie dla środowiska, oszczędność miejsca i to, co najważniejsze, czwarta kwestia, wartości dodane dla samego środowiska. Oznacza to, Szanowni Państwo, że w momencie, kiedy stajemy przed pytaniem, czy instalacja termicznego przetwarzania odpadów komunalnych ma powstać w danym mieście, to nie ma innej odpowiedzi niż odpowiedź twierdząca. Tak, tylko i wyłącznie promowanie termicznego przetwarzania odpadów komunalnych będzie dawało pozytywne skutki dla środowiska, dla zagospodarowania odpadów komunalnych i, co ważne, dla budżetów jednostek samorządu terytorialnego. Powstaje bardzo istotny jednak problem społeczny, bo ludzie nie chcą spalarni. A czy bez spalarni możemy funkcjonować? Moim zdaniem nie. Spalarnie to przyszłość racjonalnego zagospodarowania odpadów komunalnych.
Sponsorem programu była firma Esse, producent pojemników półpodziemnych Bagio. www.bagio.com.pl.